Cześć, witajcie w kolejnej lekcji Rowerowej Szkoły Przetrwania. Dzisiaj chciałem Wam pokazać kolejną opcję na rozpalenie ognia. Musicie znaleźć sobie takie drewienko mocno nasączone żywicą, więc musicie szukać drzew iglastych, najlepiej sosna, świerk. I teraz gdzie znaleźć takie żywiczne drzewo? Czyli w miejscach, gdzie gałąź jest jakaś uszkodzona. Bardzo dużo jest w korzeniach żywicy, więc jeżeli widzicie przewrócone drzewo, ucinacie kawałek korzenia i sprawdzacie. Bardzo duże prawdopodobieństwo, że traficie właśnie na taką żywicę. Jeżeli widzicie ścięte drzewo i zostaje ten pieniek z tego drzewa, bardzo dużo często w tym pieńku tak samo jest drewna żywicznego. Tak? I nawet jeżeli on z zewnątrz na przykład jest spróchniały, to sam ten trzon w środku okazuje się, że jest nasączony żywicą i jest to idealna podpałka. Często się to nazywa smolniakami albo smolnymi szczapkami. Pokażę Wam teraz, jak takie drewno przygotować, by uzyskać płomień za pomocą krzesiwa. Musimy sobie tutaj e, przygotować, podobnie jak przy korze brzozy, czyli zeskruba, zeskrobać sobie takie oto wiórki i te wiórki pomogą nam złapać iskrę. Wiadomo, że im więcej tych wiórków naskrobiecie, no tym one się będą dłużej palić. No i przy rozpalaniu już ognia to najlepiej sobie zrobić jeszcze takie, oprócz samych tych wióreczków. O, pozbieramy sobie to, bo to cenne. Tak. Ja dzisiaj ognia nie będę rozpalał, ale oprócz tych wióreczków dobrze sobie jeszcze takie zrobić cienkie strużyny, które też są nasączone żywicą, bo to będzie kolejny etap, jak już uda Wam się uzyskać płomień, sobie takie strużyny do tego płomienia dorzucacie. No i potem już standardowo, tak jak w innych lekcjach Wam mówiłem, e, dokładacie coraz grubszy, suchy oczywiście materiał. Ok, to teraz spróbujemy to rozpalić. Krzesiwo ustawiamy pod kątem czterdziestu pięciu stopni, mniej więcej zaraz przed lub za podpałką i krzesamy iskry.
Popatrzcie, jak łatwo złapało to. No i teraz byśmy dokładali te strużyny. No wiadomo, przygotować sobie tego więcej. To jest to, co zawsze Wam mówię. Im więcej sobie przygotujecie, im lepiej będziecie przygotowani, tym łatwiej Wam będzie potem rozpalić. Widzicie, teraz to dość szybko zgasło, ale gdybym nastrugał sobie tych wiórek trochę więcej, troszkę więcej tych strużyn i potem dołożył takie większe kawałki, to rozpalenie ogniska nie stanowiłoby najmniejszego problemu. I to wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszą lekcję. Dajcie subika, jeśli Wam się to podobało, łapkę w górę. No i co? Do zobaczenia na kolejnej lekcji. Trzymajcie się, cześć!